Zalecam ostrożność. Rozbiliśmy powstanie, lecz oni wciąż tu są. W pojedynkę jesteś celem.
Dam sobie radę z każdym napotkanym buntownikiem.
<laughs> Dobrze powiedziane. Nie mają z nami szans. Ale fakt, że walczyli jak demony.
Walczył o swoje przetrwanie. Ilu żołnierzy już padło? Więcej rebeliantów niż wyznawców.
Jach u chik in topiko'ono'ob, chéen jump'éel bakelil u ch'éelbil jump'éel.
Bey xan in tuukul, mina'an u nu'ukulo'ob ma'alob yéetel mix uts kantsanilo'obi', ts'o'okili u jets' táantike'.
Bey kun úuchulo', jach wajel u binto'on utsil wa mina'an Kukulkán ti' wignalone'? Ateni, in mesaj, in kaaj.
Ma' uts kan wantalil a kuxtal.
Yéetel a kuxtale'ex ken a bote'ex, mix ba'al winike'ex.
Cha'ex tuláakal naaksilon.
Mix bikinken ekantek.
Te'ex a wojele'ex. Kukulkán u p'áat u kanto'on tuláakalo'on, yaan uláak' máax ma' leti' tuklar.
Opisuję coś, co jest blisko. Stoją do siebie plecami dwaj towarzysze broni. Leżę u stóp tego, który strzeże zacienionego węża.
Calbeyo, uyilik yetel unate kuya.
Le makop gelo le tiu bolil yoksal le tumben balkajilo.
Mapchinteknajex, lenoh kaja jachutzyanil, waminan lexlala makoba.
Wayanukimilobi. Baskin walike, una kushulsal chiwalugaku.
Keshika mupyajnakesh yabachjabobe.
Baskin walike, una kushulsal chiwalugaku.
Otsil llamas.
Bash, bash kawali.
Matinati, teshe, teshe ahmuki, imesajesh, tanakas ukasi, tanajulbateltikesh, kukulkan.
Myślisz, że będzie więcej tych ach, powstań? Dzień targowy nie może się przez to normalnie odbywać.
Jestem pewna, że wkrótce dojdzie do rozwiązania konfliktu.
Cóż, mam nadzieję.
A!
Laro, wyglądasz jak prawdziwy członek Wężowej Gwardii. Znam hasło, którego używają w więzieniu, w którym trzymają moją matkę. Niewinne oczy zamrugają o świcie, gdy zniknie słabość.
Zrozumiałam. Wydostaniemy ją, Etzli.
Jeszcze jedno. Hakan został złapany. Potrzebujemy wszystkich naszych ludzi, żeby walczyć, no i jest ojcem mojej przyjaciółki Kajary. Jeśli złożą go w ofierze...
Zrozumiałam.
Uts wa Janil Jamil, leken nohoch chakane.
Usipilele ti ushmukun tzikbal yet ikil utzakiptopa shuyojel ti uwinkil albalcho. Mashukat kabeya kuyaya sektak mauyata tuyol.
Yoksal le kushul mako.
Ujach jumpitil kupaktale.
Mata sentukul le kahpino kaktal tenoh kako.
Paste, yoksal wajaytul kaktalinago umach majoche.
Kesh yoksal le kushul mako.
Ujach jumpitil kupaktale.
Mata sentu.
Kulkalakap yal kili ichkunesakil. Yetel
Zobacz, co mam na wymianę. Na sprzedaż jest wszystko, oprócz bębna Rimaka.
Cześć.
Miłego korzystania. Mm, dobry interes. Miłego korzystania. Dziękuję. Przyjdź, jeśli będziesz potrzebować czegoś jeszcze. Zobacz, co mam na wymianę.
Uchubil kalbetan yetel hatzutstun.
Ilawilej yum, yanu kinesal.
Jach je'el u yutstal tu yich ok.
Balinka tinwilej. Bashkinu kinesal.
Malo walentech.
Tato, nie możesz mnie zostawić! Proszę!
Ty tam, dziewczyno! Odsuń się od tych drzwi!
Twój ojciec jest rebeliantem i zginie za to, co zrobił.
Tato, kocham cię!
To na pewno Kajara, dziewczynka, o której wspominał Etzli. Czy w tej celi jest Hakan? Muszę znaleźć sposób, żeby go wyciągnąć.
Wybacz, Ahau, ale nie jesteś zaniepokojona?
Zaniepokojona? Czym?
Kukulkan zabiera ostatnio tylu ludzi, by złożyć ich w ofierze. Nie tylko rebeliantów. Cóż...
Uważasz, że za dużo tu śmierci?
Wiem, czym trzeba zapłacić bogom, żeby słońce nie umarło, ale...
Nie przejmuj się. Ta fala śmierci niedługo się skończy. Zaufaj mi.
Nie będę... Nie będę miała gdzie się podziać. Nikt się o mnie nie zatroszczy.
Może ci rebelianci odpuszczą, kiedy zobaczą, co ich czeka, jeśli zostaną złapani. Szkoda, że ta mała dziewczynka zostanie dzisiaj osierocona. Ale może ta egzekucja będzie wystarczającą przestrogą. Ci rebelianci zagrażają harmonii w Paititi.
Niektórzy uważają, że życie w harmonii możliwe jest tylko w górnym mieście.
Z całym szacunkiem, Ahau, ale nie wybrałem tego życia. Było podarunkiem od bogów.
Każde życie jest darem.
Nie będę... Nie będę miała gdzie się podziać. Nikt się o mnie nie zatroszczy. Przepraszam, Ahau. Proszę, nie rób mi krzywdy. Chciałam tylko pożegnać się z ojcem.
Nie zrobię ci krzywdy, Kajaro. Jestem po stronie rebeliantów.
Skąd znasz moje imię?
Twój przyjaciel Etzli powiedział mi, żebym ci pomogła.
On naprawdę?
Tak. To może opowiesz mi, co się stało.
Mój ojciec uważa, że Kukulkan odpowiada za śmierć matki. Powiedziałam, że nic nie przywróci jej życia, ale nie słuchał. Próbował zabić Kukulkana, a teraz zginie i zostanę sama.
No już, już. Będzie dobrze, malutka. Może jakoś wam pomogę.
Naprawdę? Na placu są inni rebelianci. Oni też chcą pomóc, ale za bardzo się boją. Może ich przekonasz?
Zrobię co w mojej mocy, Kajaro, obiecuję. Nie pozwolę, żeby odebrali ci ojca.
Dzięki, Ahau.
Mów mi, Lara.
Męcz?
Chcę uwolnić tego człowieka.
Z całym szacunkiem, Achał, ale on ma być stracony na rozkaz Kukulkana. Sugeruję opuszczenie placu dla twojego bezpieczeństwa.
Nie bój się. Jestem po stronie Unuratu. Próbuję uwolnić więźnia i potrzebuję twojej pomocy.
Oczywiście, ale straż nas zabije, jeśli zbyt się zbliżymy. Zrobię swoje, jak się nimi zajmiesz.
Chcę uwolnić więźnia, ale nie mogę zrobić tego sama.
Musisz być tą Ishiki, o której mówiła Unuratu. Jak będzie bezpiecznie, pomogę ci z drzwiami.
Bądź zdrowa, Achał. Podobają ci się egzekucje?
Egzekucję? Oczywiście, ale na razie musisz wstrzymać modły.
Dlaczego pomocnik zadał wróg?
Musi być jakiś powód.
Czy możesz zagrać dla wysłanniczki bogów?
Zachowaj czujność.
Będziemy zaszczyceni.
Jeszcze muzyka?
Nadal chcesz mi pomóc?
Będzie ta egzekucja czy nie?
Tak, jak tylko pójdą.
Pójdą strażnicy.
Przestań. Dopilnujmy, by nie było problemów.
W porządku, poszli już.
Musimy działać, szybko.
Teraz jest bezpiecznie, pomóż mi otworzyć drzwi.
Tak, musimy ruszać.
Powinno wystarczyć.
Teraz razem.
Droga wolna.
Czego chcesz, kapłanko?
Nie przejmuj się, jestem z tobą.
Nie mam przyjaciół, którzy wyglądają jak ty.
Zaufaj mi, jestem po twojej stronie. Twoja córka na ciebie czeka. Możesz iść?
Kajaro!
Cholera!
Kajaro, leć! Poszukaj bezpiecznego miejsca. Znajdę cię!
Jakoś nas stąd wydostanę.
I już sobie przypomniałem. Jesteś tą przybyszką, którą widziałem z Unuratu w dolnej wiosce.
I jeśli dobrze pamiętam, powiedzieli ci, żebyś odpuścił sobie Kukulkana.
Byłem głupi i nieostrożny. Oślepiła mnie żądza zemsty. Teraz to rozumiem. Rzuciłem na siebie wszystko razem z nią.
Tędy. Trzymaj się blisko.
To są stare koszary. Tędy. Kajaro, już idę! Wyjście zablokowane. Nie zamierzam tracić nadziei.
Tzokin walik tech, kabein putzolon tekajo.
Wiem, że jest sposób.
Razem możemy przesunąć ten głaz.
Dziękuję za wskazanie mi drogi.
Pomogłeś mi.
Nie w tym. Mówię o drodze do tego, co ważne. Do córki. Proszę, ten nóż należał do mojej żony. Miałem nim zabić Kukulkana. Teraz mi niepotrzebny. Kajaro!
Tato!
O, Kajaro!
Myślałam, że już cię nigdy nie zobaczę, tato.
Tak mi przykro, moje dziecko. Niech nacieszę tobą oczy. Obiecuję, że już nigdy cię nie zostawię. Chodź, wracajmy do domu.
Paititi zostało zbudowane na kościach umarłych. Nie chcę, żeby wrócili i zapanowali nad miastem.
Koniec egzekucji na dzisiaj, Achał. Ostatni więzień nam uciekł.
Poradziłaś sobie. Bogom niech będą dzięki. Kiedy strażnicy wrócili na swoje miejsce, musieliśmy zostawić drzwi. Przepraszam.
Wykazałaś się wielką odwagą. Mam nadzieję, że zainspiruje to innych, żeby stanęli do walki. Mnie zainspirowało.
Rebelianci mówią, że chcą zjednoczyć Paititi, ale czy walcząc nie podzielą nas jeszcze bardziej?